Let's watch some crazy stuff, yo!
First, let's find out who is sponsoring the prizes today.
The sponsor of the cash prizes is Lee Marco from Andrico, the producer of Dick Black carbonated drinks.
Jeez, Rick, oh my god! Hey, wait a minute, Rick. I thought this was a commercial. What's going on? I mean, Relax, Morty. Don't worry about it. Let's just see where this goes.
20th Century Fox i telewizja TVN.
Oh my god, it's still the commercial.
Żartuję, sponsorem tegorocznych paczuszek jest Veles.
Hej, siemanko, jestem chory, więc zróbmy to szybko. Eldesi oszalał i wysłał mi 160 paczuszek. Także sprawdźmy, co tam dropnie normalny człowiek. No dawaj, dawaj, już to kiedyś widziałem, mam wrażenie. No, wyskakuj. Nie wiem, lecimy po jednej, może potem więcej. Nacieszmy się tą niesamowitą animacją, którą już gdzieś widziałem. Kryształ, goldzik. No, następna proszę. 3 dni premium. No to elegancko. Stój, bo strzelam, nikogo tam nie ma, dobra. Chodźcie, jesteście otoczeni. Okej. No dej coś. Dej Dictusa, czy jak on tam się nazywa. O! Coś dał. Co to jest? Co to jest? Aha! No, no, no. Mhm. Aha. No. Okej. Okej. Trochę mnie oszukali. Lubię ten czołg, także w pyteczkę. Ostatnio chyba ja sobie kupiłem za jakieś punkty to kamo do niego. Dobra, zanim będę o tym rozmyślał i się zdenerwuję, otwórzmy następną paczuszkę. O, 7 dni. O, grubo. Dawaj Dictusa. Kontra Dictus, czy... Nie wiadomo. No... Czołgu nie ma, ale też jest fajnie. Konto premium. Jeszcze trochę będę miał tyle co busa. Nie, to niemożliwe akurat. Co to jest, przepraszam? Aha! Aha! Aha. No, no, zapomniałem, że dodali te rzeczy. Mogę sobie na lodówkę dać. No, ale na lodówce mam kamo w pociąg. Także... Fajnie, fajnie. Super. Jest bardzo potrzebne. Mogłaby być nowa mapa, ale jest kotwica na 261. No, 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 tam se to dupnę. Jak nic. Kupię se, dupnę se kotwicę i zakotwiczę go w garażu na zawsze. Co to jest? Nie wiadomo, co to jest.
No, czy będzie Dictus, czy nie będzie Dictusa? No to nie jest Dictus. No, no dej, no. Chyba mi oskamują, coś czuję. Powiedziałbym, że pachnie skamem, gdyby nie to, że mam zatkane zatoki i nie czuję nic. Znaczy czuję ból, ale to nie o tym może teraz. Jakbym coś kaszlał albo coś ten, to powycinał, mam nadzieję. Jak nie powycinałem, to mi głupio. Dzień jest, premka. No, premka jest dobra. Premka jest jedna, bramki są dwie i jest lizak. No jak jest lizak, to jest dobrze. Chcą mnie zbawić na cukierki do piwnicy, coś czuję. No dosz coś? Człowieku, jest coś! Co to jest? Aha. Aha, to jest scam. Okej, rozumiem. Dwójka. Nie no, ja lubię dwójki, więc jest dobrze. No dobra, ale już się nie wygłupiajmy, tylko coś daj, coś dał, co to jest? Czwórka. No, to jakby dwie dwójki. No, także coraz lepiej. No i 3 dni premium. No jak nie da Dictusa, to idę grać w War Thundera. Poka, poka. No, miny. Dobra mina do złej gry. Fajnie, fajnie. O, coś chyba jest. Poka, poka. Dictus, hono. Coś jedzie. O chopie. Kto to jest? Kto to jest? Nie wiadomo. Poka, poka. To też takie jakieś podobne, mam wrażenie, że już kiedyś coś widziałem takiego. Kto to jest? A, to jest to takie, co ma mocny pancerz i jest niecelne i wolne. No. Fajnie, fajnie, super. Naprawdę się cieszę, nie? Mogę mieć Dictusa, ale mam takie coś, nie? No, a ty masz takie coś? Nie, masz pewnie. A ja mam. I mam też karawanę, także psy szczekają, a karawana jedzie dalej. Czy to w tej skrzynce będzie Dictus? Jeszcze takie z dopalaczami jest, prawda? Znaczy pewnie nie zobaczymy tego, ale zobaczymy Snowmana. No to cudownie. Fajnie, fajnie. Może być, może być. 500 tysięcy srebra. Okej. O! O! I chyba Dictus jedzie. O, jedzie Dictus jak nic. Nie, co to jest? Aha.
Aha, no to nieźle. Heavy metal, heavy scam. Dobrze, lecimy dalej. Bankowo 110 dupne, byczku. Obstawię w komentarzach, na który czołg to założę. A teraz przejdźmy do Dictusa. Nie, jednak scam. No, dzień premium. Bardzo fajnie. Nawet nie wiem, która to jest skrzynka, ale coś czuję, że jak oglądałem, jak Halakowi dropiło, to dropiło mu ciut lepiej. Ale może tylko mi się wydaje. Pewnie tak, pewnie tak. I dropło kolejne 500 000 srebra. Także już na małego kebaba jest. I jest też dzień premium. Okej, dobra, już przestańmy. Teraz poproszę te takie dobre czołgi czy coś takiego. No, dostałem. Dobrze, dobrze, nie denerwuj się. To nie jest warte niczego. <laughs> Okej. No, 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 no. To wygląda, że w ogóle nie jest ustawiane. Tak wygląda życie, jak nie jesteś cecekiem. Sprawdźmy. O, jest, jest, jest! Co to jest? To jest piątka. O, zobacz, zobacz! 50 skrzynek i dupła piątka. Także jest grubo. Jeszcze mamy troszeczkę skrzynek, ale troszeczkę mnie to też martwi, że mnie oskamowali dość sowicie na tych boksach. Jeszcze 36 paczek i coś mi dupnie. Także lecimy z tematem. Kto tam jest? Nikt się nie chowa. Nikt się tu nie chował. Czy w tej ktoś się chowa? No, no, no. Tu się nikt nie chowa na pewno. W tym tempie to schowa się ktoś w tej 36, no, 37. A nie, to są dostępne moje. To nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Gdzie są te czołgi obiecane? No. Kto tu jest? Ktoś jest. Co to jest? Tego nie chcę. Aha! Aha! O stary. Aż mi się przypomniało, że nie mam wykupionych. Dobra, nieistotne. Fajne, fajne. Zaraz wstanę. Tutaj wstanę. Super, super Wargaming, super. Jest dobrze, dobrze robicie. Pozdrawiam Krynicę i tak dalej. No, jest super. Fajne, fajne. Nie mam grilla i teraz jeszcze bardziej nie chcę go mieć, także fajnie. Scam, kolejny.
Fajnie, fajnie. Chyba przechodzimy do taktyki 5 skrzynek naraz. A może nie? Nie, obejrzę wszystkie. Macie czas, nie? Co możecie robić w piątek? Oglądajcie to, czemu nie? Obejrzyjcie to, a potem włączcie, jak Halak otwiera. I zobaczcie, jak to jest mieć szczęście w życiu. Co to jest? Nikt. O nie, przepraszam, to Stewart malutki. No, no. No, no. Ej, no bez jaj. Su 101L, czy 100L, czy I, czy... Nie wiadomo, piątka w każdym razie. Ja lubię piątki. Lubię piątki. Dobra łapa nie jest zła, aczkolwiek tutaj... O! 1300. No stary. To nieźle. Czyli nie dadzą mi Dictusa, ale dostanę 1300 golda. O, co to jest? Aha. No to nieźle. Można to sprzedać i wziąć Dictusa na raty? Chyba nie, nie? Powiem tak, coraz bardziej fajna animacja, fajna, ale przestała mnie bawić, uwaga. Nie bawi mnie chyba głównie ta sytuacja, że mam dwie dwójki, trójkę, czwórkę i jedną piątkę, czy dwie piątki. Nie wiadomo, ale wolałbym coś innego, nie? No, poproszę, poproszę. Halo, halo? Czy ktoś tam jest? Gdzie oni są? Ej, nikogo tutaj nie ma. Wychodźcie, no ja was widzę. No, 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 9 więcej już otworzyć i będę miał na pewno, ale to trochę skamik mimo wszystko, mam wrażenie. Ile to kosztowało? Dużo, nie? Mam wrażenie, że kosztuje 900 zł, a ja dostaję Stewarta za 500! Co jest? I kurwa lizaka. No, no, no. Aha. O, aha, no, no. Aha. No, jak za 800 zł, czy tam 900, to się dobrze bawię. Uwaga. Aha. No i co to jest? Musicie mi dać. Obiecaliście mi. O. No. Jak mi da znowu tamto, co dostałem, to reszty nie otwieram, nie? Daję biednym albo coś.
Jest! Nie, nie wiem co to jest. Co to jest? Aha, to jest... Nie, nie, nie wiem co to jest. Aha, no to już teraz wiem co to jest, ale... W ogóle tego nie chciałem, w ogóle. No ale jak już mam, to, bo mi gwarantowali, prawda? No teraz mi gwarantują za ile? No, tu mi zagwarantowało 500 golda, nie? Ale teraz chyba jeszcze 50, tak? Czy tam 49. No to jeszcze jednego dostanę, nie? Honi? Honi nie ma, bo już go mam. 550. Fajnie, fajnie, optymalnie, bym powiedział nawet. Co to jest za napis taki przez chwilę? Aha, okej. Dobra, dobra, dobra. 46 more i mam 46 more jeszcze. Także coś mi jeszcze da, coś mi jeszcze da. Zobaczymy, co mi da, a czego mi nie da. Czy ktoś to liczy? Który raz jest Stuart? Bo ja nie, ale wydaje mi się, że dość obficie mi nim tutaj sypie. Tej, normalnie się zacząłem denerwować. Może wiem, jak chyba to naprawię. Ta gra mnie zniszczy, naprawdę. Proszę państwa. No dej coś, kurna, no. Nie będę cię prosił, no aha. Nie chcę mieć Tortoise'a. Co to jest? Po co to jest? Aha. Aha. No to spoko. Odkupuję Tortoise'a. Nie, chyba nawet go nigdy nie miałem. Dobra, to kupuję Tortoise'a. Wargaming, kupię Tortoise'a, jak mi dropniecie jakiś show, który nie jest dwójką i kosztuje 500 golda, dobra? Umówimy się tak? Jest dobrze? Deal? Okej? Gdzie podpisać mam? Ej, no. Wy mnie chyba znieważacie w tym momencie, mam wrażenie. Jest mi bardzo przykro. Człowieku, i całe życie biednemu wiatr w oczy. Honi. No, no, honi. Ni. Czy w tych paczkach są trzy czołgi? Co jest? Aha. Stałem. Martwe zwierzęta. Super. Poczułem magię świąt. No dej. Co jest? Honi. No, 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 honi. Ale skam, człowieku. Co to jest? Gdzie oni się pochowali, no? Hallak dropnął w tym czasie już wszystkie czołgi. Człowieku, co się dzieje?
To ja dropłem tu? 17 pojazdów. W ogóle tego nie czuję. W ogóle. W ogóle. No, goldzi są, ale gdzie są czołgi? No, jeszcze 10 i da, ale to chyba nie na to liczyłem. Ja naprawdę jeszcze 10 i da. Weź mnie opluj i daj mi za jedną do gwarantowanej. To będzie śmieszne w sumie. Nie, w niebieskich czuję, że będzie. A, mówiłem, ale nie wiem, co to jest. Aha. To jest legendarne, człowieku. Okej. No to fajnie, ale teraz poproszę czołg, no jednak mimo wszystko. Dobra, jest szansa tylko na te gwarantowane. No, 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 także pokaż, kotku, co mam w środku. No poka! O Jezus, to wygląda jak F215B, o mój Boże, co to jest? Toro. Aha, to jest Toro. Te puta mierda, człowiek. To jest dziewiątka. No stary, to by było na piątkach, to by nie dużo zmieniło coś jeszcze. Dobra, czy dropnie w 33 boksach tego kogokolwiek w sumie, kogo bym chciał, czy nie? Jak się zapisać, żeby być cecekiem? Człowieku, też chcę takie rzuty mieć. Zaraz się w kurwie biorę chwilówkę i... No i dostanę Stewarta kolejnego, nie? Susto. No, niby fajnie, ale... No daj coś. O! Aha! Aha! A? Czekaj, co? Czy to jest kurwa do nurkowania? Czy wy kurwa zamiast banować tych ludzi, co się topią, zrobiliście im skina? Co? Czy dobrze widzę, kurwa? Jezu, się walić monetyzację, Wargaming mnie rozleta się.
Honi, no honi, honi. Co to jest? 16 boksów, no daj coś, come on! Mogę wymienić Toro na kogoś innego? Kurna, no nie na Honiego! Ale skam, człowieku! No ale Desi, bardzo ci dziękuję za te skrzyneczki oczywiście, ale powiem ci, że słabe je wybrałeś jakieś. Mega, mam Honi cały czas. No tak powinno być? To gdzieś można zgłosić, kurna, że coś jest nie tak? Ej, no daj coś. Stewarta? Ej, no byku, no... Ej, idę na War Thundera se po... O, i zobacz, od razu coś daje, ale nie takie coś, co bym chciał, nie? Mhm. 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 Stara, zrobiło mi się niedobrze, nie? Także... Fajne style do czołgów, którymi nie będę grał, także... Nawet fajnie. Masno, masno. O, czekaj, coś dał, naprawdę! Wola Boga, proszę! Proszę! Coś dobrego! Proszę? Kto to jest? No może być, nie? Ale tego Dictusa w 5 paczkach nie dropnie, coś czuję. Oni dropną w każdej paczce właściwie, nie? Także jest może szansa, że nagle zacznę dropić same te Dictusy. Kontradiktusy, czy zwykłe Dictusy, nie wiem, coś dasz jeszcze? Już nie da nic. No i... Amba Fatima, były paczki i ich nie ma, nie? Tu macie oczywiście możecie zobaczyć mój lucik, moje niesamowite pojazdy, które mi dropło, El Toro, te rakietowe, takie TTT, no i tyle, nie? Także super, fajnie było, cieszę się. Cieszę się bardzo. Bardzo mi miło, że to obejrzeliście. Życzę wam miłego weekendu, czy coś tam. No i jak wyzdrowieję, to też będę miał miłe weekendy, czy coś. No, dzięki. Na razie.